Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Komson, a to jest pierwszy odcinek reaktywujący serię FIFA 14 Ultimate Team. Jak widzicie, tutaj ogólnie startujemy już z nową formacją 4-1-2-1-2. Zbudujemy sobie teraz na szybko skład. Jest to skład BPL, zresztą sami zobaczcie. Tutaj bramkarz oczywiście David De Gea. Oczywiście to tak samo musiało mi się zlagować. Nie wiem czemu, ale dobra. Przeszukaj mój klub. Co się dzieje? Co się dzieje? Czekajcie. Aha, wystąpił problem z Ultimate'em. No nie no, to jest akurat normalne. Ale dobra, już chyba wszystko działa. No, David De Gea. Tak? Dobrze mówię, chyba tak. Na pewno nie De Gea. Tutaj obrońca środkowy Kabul. Drugi to będzie Vargotten. Tutaj Richards, tak jak było wcześniej. Tutaj mamy Ben Arfę, jest to naprawdę OP zawodnik. Dzięki Ci, Adrian, że w ogóle wybrałeś, zbudowałeś mi taki skład. Znaczy macie w prawym górnym rogu tutaj zdjęcia, jaki miał być ten skład. Ja go jeszcze tutaj troszeczkę zmieniłem, ale delikatnie, delikatnie, naprawdę delikatnie. Dobra, tutaj jest Daniel Sturridge, tutaj Benteke, po środku Kagawa albo De Bruyne. Tym razem będzie De Bruyne, bo Kagawa na ławie. I tutaj mamy Tiotę. I jeszcze tutaj mamy, wybaczcie, tutaj mamy Klisiego, a tutaj mamy właśnie tego zawodnika na ławie. Albo to jest Jarvis, albo taki gościu na A. A poczekajcie, bo on jest tutaj. No tak, Asaidi. Okej, tak to na razie wygląda. Oczywiście jak będę mieć więcej kasy, no to to wszystko ulegnie, wiecie, dużym zmianom. Tutaj planuję wstawić kiedyś Suareza albo Samuela Eto'o, a tutaj Nasriego. Dobra, nie przedłużajmy, tylko lecimy sobie z pierwszym spotkaniem. Dzisiaj zagramy tylko jeden mecz, ponieważ wiecie, to jest taki powrót do serii, pewnie i tego umoczę. A ogólnie w każdym odcinku będą dwa mecze. Więc ja was zapraszam do skrótu. Na razie, trzymajcie się, cześć! Jak widzicie, gościu ma tutaj hybrydę na ataku Balotelli i Eto'o. Może być naprawdę groźnie. Pierwsza akcja, minuta druga, Balotelli tutaj omija naszych obrońców bezproblemowo, oddaje strzał i już mamy wynik 1-0. Niestety dla naszego przeciwnika. Minuta piąta, wrzucam w pole karne, lecz jak widzicie niestety nic z tego nie wyszło. Mimo iż próbowałem to dobić. Minuta dziewiąta, Sturridge biegnie w stronę pola karnego i tutaj Buffon bez szans i już mamy wynik 1-1.
Minuta 12, Balotelli przy piłce i tutaj jak widzicie Balotelli minimalnie, aby zdobył drugą bramkę. Minuta 31, wrzutka na głowę Sturridge'a, lecz ten niestety obok bramki. Minuta 38, Sturridge przy piłce, Sturridge oddaje strzał i już wygrywamy 2-1. No w końcu obejmujemy prowadzenie w tym spotkaniu. Minuta 43, wrzutka na głowę Benteke i tutaj Benteke wchodzi szczupakiem i już wygrywamy w końcu. Dosłownie w końcu wygrywamy 3-1. Wow, nieźle nam to idzie. Doliczony czas gry, Sturridge wchodzi w pole karne, to znaczy przed polem karnym zostaje sfaulowany przez Barzagliego. Ten dostaje żółtą kartkę, czerwoną kartkę. Ben Arfa wykonuje rzut wolny. Jak widzicie, minimalnie tutaj przestrzelił. Koniec pierwszej połowy. Jak na razie w tej połowie były 4 bramki. 3 nasze, jedna naszego przeciwnika. Oby mecz tak dalej szedł, czyli nasz przeciwnik zdobędzie jedną bramkę, a my znowu zdobędziemy 3. No dobra, jedziemy. Eto'o daje strzał, ale na szczęście nasz bramkarz cały czas na posterunku. De Bruyne w polu karnym, De Bruyne tutaj próbuje przelobować bramkarza, lecz Buffon cały czas tutaj czujny. Candreva oddaje strzał, lecz De Gea tutaj cały czas na posterunku. Cały czas, dosłownie cały czas. Minuta 69, Balotelli i już mamy 4-2. 4? Nie, przepraszam, 3-2. Tylko jedna bramka różnicy, pamiętajcie. Minuta 78, Sturridge to jeszcze na zakończenie meczu oddaje strzał i wygrywamy 4-2. Wow, naprawdę fenomenalny mecz w wykonaniu Sturridge'a. Minuta 80, Meką w naszym polu karnym. Tutaj Meką też próbuje zdziałać cuda, ale jak widzicie nic z tego mu nie wychodzi. Okej, to by było tyle w tym spotkaniu. Wygraliśmy 4-2. Zawodnikiem meczu oczywiście został Daniel Sturridge. Ocena meczowa 9,5. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dzisiaj jeszcze zobaczycie sezony i myślę, że to już by było na tyle, ponieważ wyjeżdżam z soboty na niedzielę. Dam Wam jeszcze ankietę, bo będę jeszcze po powrocie będę tutaj jeszcze Wam pokazywać, jakie gry są do wyboru. I to już by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie go zlajkować. Na razie.